Cześć, dzień dobry. Ja się nazywam Magda Malinowska, jestem konsultantką firmy DoTerra. Zajmuję się olejkami eterycznymi i chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jak szybko założyć sobie konto, żeby kupować olejki eteryczne bezpośrednio od producenta, czyli w doTERRze i robić to za zniżką dwadzieścia pięć procent. Tylko jeszcze jedna ważna uwaga, słuchajcie, zawsze zanim się zarejestrujecie, porozmawiajcie z osobą, która Wam o olejkach powiedziała, z jakąś konsultantką olejkową, ponieważ DoTerra od czasu do czasu ma ciekawe promocje dla osób, które się rejestrują, więc warto, żebyście z takiej promocji skorzystali, ale Wy o nich nie będziecie wiedzieć, będzie wiedziała właśnie ta konsultantka, więc warto zawsze spytać się osoby, która Was do olejków zaprosiła, do tego świata, czy jest w danym momencie jakaś ciekawa promocja, z której moglibyście skorzystać, wtedy już ta konsultantka Wam powie. Ale jeśli chcecie takie konto założyć samodzielnie, to właśnie pokażę Wam, jak to szybko zrobić. Robimy to przez internet, nie trzeba podawać żadnych wrażliwych danych. Konsultantka, która Was zaprosiła do olejków, osoba, która Wam powiedziała o olejkach, da Wam link, z którego możecie skorzystać. To jest link właśnie do takiego portalu doTERRY, do zakładania kont. On się zaczyna w w w kropka mydoterra kropka com slash i tu zazwyczaj jest imię i nazwisko konsultantki, tak? Czyli w moim przypadku to jest w w w kropka mydoterra kropka com slash Magda Malinowska, ale niektóre konsultantki mają tam trochę tą nazwę zmienioną, więc też warto się upewnić, gdzie się rejestrujecie, bo może się rejestrujecie w jakimś sklepie internetowym, a nie u, u prawdziwej e, konsultantki. Tak wygląda ta strona po wejściu e, na link. I teraz interesuje nas prawy górny róg. W prawym górnym rogu macie tutaj Shop albo Join and Save. Shop to jest dla osób, które nie chcą zakładać konta, które chcą tylko kupić jeden czy dwa olejki bez rejestrowania się w doTERRze. One wtedy klikają w Shop i dokonują jednorazowych zakupów. Natomiast jeśli chcecie założyć konto, wchodzicie w opcję Join and Save. Tutaj macie wyjaśnione różnice między kontami. Są dwa rodzaje kont. Oczywiście możecie przez Shop jako klient detaliczny zrobić zakupy w cenach detalicznych albo założyć właśnie konto przez Join and Save i wtedy jesteście tak zwanym klientem hurtowym i nie ma obowiązku robienia jakichś konkretnych zakupów, konkretnych kwot i tak dalej. Możecie tutaj zrobić dowolne zakupy nawet jeden, jedyny raz, jeśli macie taką ochotę i to jest zawsze ze zniżką dwadzieścia pięć procent. A trzeci rodzaj to są konta dla osób, które chcą pracować w doTERRze i chcą promować olejki eteryczne, więc gdybyście byli zainteresowani takim rodzajem konta, to to jest właśnie Wellness Advocate. Na samym dole jest Join doTERRA, klikamy ten przycisk I teraz tak, no niestety tutaj nie ma języka polskiego, więc zostawiamy język angielski. To ważne później, żebym o tym nie zapomniała, nie używajcie polskich znaków, dlatego że system słabo sobie z tym radzi. Produkty, gdzie będą dostarczane olejki, znaczy kraje, do których będą dostarczane olejki, czyli dokładnie gdzie chcecie, żeby DoTerra Wam olejki wysłała. Najpierw musicie wybrać Europę, jeśli to jest Europa, i wtedy pojawia się dodatkowo wybór państwa, tak? Czyli my wybieramy Polskę, aczkolwiek DoTerra wysyła, jak widzicie, do większości krajów na świecie, więc możecie bezpośrednio sobie już tam przekierować przesyłkę. Tutaj są te dwa rodzaje konta, o których Wam mówiłam, czyli ze zniżką dwadzieścia pięć procent są oba. Jeden to jest po prostu klient hurtowy, drugi to jest dla osób pracujących. Załóżmy, że to, zaotwieramy to konto hmm, hurtowe. W dowolnej chwili potem będziecie mogli również zmienić to konto hurtowe na tak zwany Wellness Advocate, czyli konto dla osób pracujących, jeśli kiedyś stwierdzicie, że chcielibyście, żeby DoTerra Wam płaciła za polecanie olejków. Klikamy Continue. No i teraz tu wypełniamy informacje dotyczące Waszej osoby. Załóżmy, że to będzie Ania Zielonka, adres Świdnicka. Pamiętajcie, bez polskich znaków, tak? Czyli miejscowość, załóżmy, że Poznań, kod do Poznania, patrzcie, tu mi się cały czas zmienia na polskie litery, nie pozwólcie na polskie litery, nie mam zielonego pojęcia, ale załóżmy, że to taki. Tutaj wymieramy czas, strefę czasową. To jest ważne przy promocjach na przykład BOGO, gdybyście chcieli skorzystać, tak? Wtedy dostaniecie informację na maila o godzinie, która Was interesuje, o której w, w strefie czasowej, w której się znajdujecie, a nie o na przykład y, y, godzinach, które obowiązują w Stanach Zjednoczonych. Czyli wybieramy tutaj Brussels, Berlin, Rome, czyli europejski. Jeśli chcecie, żeby na inny adres została Wam wysłana wysyłka, to również jest to możliwe, czyli możecie się zarejestrować w Europie, bo na przykład chcecie korzystać z europejskich promocji, ale już wysyłka będzie do Stanów, bo na przykład czasowo bądź nawet na stałe przebywacie w Stanach, to od Was zależy. Ten adres może być dokładnie taki sam i ja tutaj zaznaczę, że taki sam. Jak widzicie, wszystko się skopiowało, ale możecie tu wpisać zupełnie inny adres, na przykład wyjechaliście na wakacje i chcecie tam otrzymywać przesyłki. Obowiązkowy jest telefon. Telefon jest potrzebny po to, żeby kurier mógł się z Wami skontaktować, na przykład kiedy będzie dostarczał Wam już przesyłkę. E-mail i to, słuchajcie, jest bardzo ważne, na jeden adres mailowy może być otwarte tylko jedno konto, czyli nawet jak będziecie chcieli kiedyś założyć na mamę, przyjaciółkę, to już musi być absolutnie inny adres mailowy, ponieważ yy, DoTerra potem identyfikuje, czy dana osoba ma już otwarte konto, czy nie. Data urodzenia, ona większego znaczenia nie ma, ale jeśli będziecie kiedyś dzwonić na infolinię w jakiejś sprawie, to mogą Was spytać o datę urodzenia.
Enroller, słuchajcie, to jest osoba, która, pod której linkiem się logujecie, zakładacie konto, tak? Czyli osoba, która wam o olejkach powiedziała. To jest właśnie enroller, czyli tutaj z automatu, ponieważ skorzystaliśmy z mojego linka, jest wpisany już mój numer, tak? I nie macie możliwości go wypełnienia. Gdybyście nie mieli tego numeru wypełnionego, to wtedy musicie waszą konsultantkę spytać o ten numer, ona wam poda i, i macie możliwość sobie tutaj uzupełnić, że akurat pod tą konsultantką chcecie to konto sobie założyć. Oczywiście hasło, załóżmy, że załóż, to mnie nie przepuści. Nie używaj. Żeby było silne hasło, muszą być literki, cyferki i znaczniki. O, słuchajcie, to jest takie proste. Raz. Musimy kliknąć, że akceptujemy warunki współpracy z doTERRą i continue. Teraz oczywiście doTERRA prosi Was o wybór albo zestawu rejestracyjnego, albo tylko katalogu. To jest jakby równoznaczne z opłatą rejestracyjną, czyli możecie, coś tu trzeba u góry wybrać, może to być albo właśnie sam katalog w cenie dwadzieścia cztery i pół euro, albo może być to po prostu zestaw rejestracyjny. Wtedy ten katalog otrzymujecie w gratisie i nie ma tej opłaty rejestracyjnej, tak? Macie do wyboru różnego rodzaju zestawy rejestracyjne. Tutaj też pewnie konsultantka olejkowa Wam podpowie, który w Waszym przypadku będzie najlepszy. Ważne, że jakiś trzeba kliknąć. Jeśli nie chcecie zestawu, to tylko sam katalog, tak? Robimy add to cart. I poniżej macie moje, my first order card, czyli tą kartę zamówienia. Tu możecie dodać jeszcze dowolne inne rzeczy, które oprócz tego zestawu bądź oprócz tego katalogu chcecie w pierwszym zamówieniu mieć, czyli dowolne olejki, dowolne kosmetyki i tak dalej. Ważne jeszcze, jak się je dodaje. Tutaj jest taki szary napis Enter Additional Item, więc tutaj możemy wpisać na przykład lawendę. Wybieramy lawendę piętnaście mililitrów. Jest dodana, mogę zmienić oczywiście ilość, jest podana cena. Ważne, żeby kliknąć potem View Totals, czyli żółty przycisk. Jak widzicie, za, dla nowo rejestrujących w tym miesiącu akurat jest promocja, więc przy takim zamówieniu otrzymałabym jeszcze dwa produkty promocyjne. Pełna kwota do zapłaty wyświetla się na samym końcu. Tutaj możecie jeszcze zmienić, jeśli by się okazało, że na przykład to pierwsze zamówienie powinno pójść do kogoś innego, bo na przykład nie ma Was w domu albo chcecie, żeby dostała je siostra, to wtedy tu macie możliwość edit name, jeszcze zmienić adres, nazwisko osoby, która ma to otrzymać. Na kogo ma być wystawiony paragon, tak? Bo tutaj nie ma faktury, tylko paragon. Klikamy, że na mnie i tu macie możliwość wyboru, tak? Albo Płatność kartą albo płatność przez przelew. Jeśli płatność kartą, to za chwilę będziecie mieli możliwość, pokażę Wam, jak wprowadzić tą kartę. Jeśli przez przelew, to patrzcie, to dopóki nie zapłacicie, ta, ta przesyłka do Was nie przyjdzie, tak? To jest ta informacja, że mm, dopóki nie zostanie zaksięgowany transfer, przelew, nic y, DoTerra Wam nie wyśle. Można sobie to wydrukować, ale to również przychodzi na maila y, ta informacja, gdzie trzeba zrobić przelew, w jakiej kwocie, numer rachunku i te wszystkie szczegóły do y, płatności. Ja wybiorę kartę i zrobię process order now and continue. To jest ten żółty przycisk na samym dole. I teraz e, trzeba wprowadzić e, kartę, którą chcemy zapłacić. Tutaj podświetliły nam się informacje osoby, której zakładaliśmy, e, zakładaliśmy konto. E, samo się jakby podświetliło, więc to już nie bardzo trzeba wypełniać, chyba że coś się nie zgadza. Wybieramy rodzaj karty, który mamy. Załóżmy, że to jest to Visa. Wpisujemy numer tej karty. Mm. O, miesiąc ważności oczywiście, rok ważności, C V N, czyli ten mały kod, który zawsze na odwrocie karty jest na białym pasku nadrukowany, i Pay, i zejdzie Wam płatność z karty. Pojawi się informacja thank you for your order i to znaczy, że płatność zeszła. Gdyby były jakieś problemy z kartą, z złym, złym numerem, to będziecie otrzymywać informację, że ta, ta płatność została zrealizowana, w związku z tym zamówienie też nie zostanie zrealizowane. Słuchajcie, i to tyle. Możecie jak najbardziej założyć sobie to konto sami w pięć minut, możecie poprosić konsultantkę, ona może również zrobić to za Was. Jeśli czujecie, że, że będziecie mieć z czymś problem, to na pewno z przyjemnością Wam pomoże. Tak czy inaczej przez linka od konsultantki możecie sobie to konto sami założyć. Jeśli macie jakieś pytania, dzwońcie, piszcie do osoby, która Wam o olejkach powiedziała. Trzymajcie się, pa!